Cześć, witajcie, zapraszam Was na wielki haul z H&M-u. Nie żartuję, nie będzie to wielki haul, to kupiłam kilka rzeczy. Także zobaczycie, co kupiłam. Przyszły trzy paczki. Dwie już rozpakowałam, jedna jeszcze jest nierozpakowana. I najpierw zobaczycie to, co rozpakowałam. Zamówiłam takie spodenki. To są takie spodenki długie i szerokie i zamówiłam rozmiar 40, bo chciałam, żeby były takie szerokie i zamierzam chodzić w nich z paskiem skórzanym, także takie do kolan na lato. Przymierzę później. To jest pierwsza rzecz. I kolejne dwie rzeczy. Aha, i za te spodenki zapłaciłam jakieś 139 koron. I tutaj tak po prostu chciałam sobie przymierzyć. Były bardzo tanio na stronie za 44 korony. Takie spodnie, szerokie, długie. O, one są właśnie w takim modnym kolorze teraz, taki bordowo-różowy. I to jest 100% bawełna. Chociaż muszę, i to jest z Divided, także z tej młodzieżowej części H&M-u. I muszę Wam powiedzieć, że one tak, nie wiem czy pachną, zapach mają ok, ale tak w dotyku tak czuć tą farbę, jakoś tak <laughs> dziwnie, ale... I je przymierzałam już, to są na mnie dobre, ale niestety na długość są za długie, także nie wiem, czy je zostawię, być może, że je zwrócę. O, i bardzo tanio kupiłam też również jakoś 45 koron, taką bawełnianą bluzkę. Rozmiar S, chyba XS jak już nie było, ale też się bałam zakupić XS-kę, bo tam dziewczyny nie pisały, że jest jakoś ona bardzo szeroka. No, mogła być troszeczkę węższa. Materiał jest ok, to jest 100% bawełna, także też pomożecie mi wybrać, czy ją zostawić, czy nie. Także to są te trzy rzeczy. I spodnie, tu mam nożyczki. Muszę Wam powiedzieć, że ten ostatni haul to był haul ze spodniami i nakupiłam jeszcze więcej spodni, także tak jakbym miała mało spodni. Dobra. Na te spodnie kosztowały jakoś przecenione chyba z 300 na 140, jakoś tak. To są takie spodnie w kant i one miały jakiś bardzo dobry skład, bo miały 54% wiskozy i 46% lnu. Ale już tu widzę, że są takie bardzo cienkie, prześwitujące się wydają w tym świetle. I one były tak na modelce do długość do kostki, także no na mnie już widzę, że chyba będą dłuższe niż do kostki. Ale zobaczymy, przymierzymy. I w dotyku to tak muszę Wam powiedzieć, że takie wydają się sztuczne. No nie wiem. W ogóle tego lnu nie czuć tutaj. Sztuczne takie się wydają i takie troszkę sztywne. Albo nawet nie troszkę, tylko tak w ogóle sztywne. Okej, także nie wiem, czy się nie będą gieły bardzo. Tak to się mówi? Gieły? Gieły? <laughs> No tak, zobaczcie, ścisnęłam tutaj tylko ręką. Przez chwilę już jest po prostu odgniecenie na maksa, także. No dobra, ale przymierzymy. I z tego typu spodni to jest bardzo wiele kolorów. Beżowe, jakieś białe, bardzo dużo. No ale mi były potrzebne takie eleganckie spodnie. Dobre jakościowo chciałam, żeby były. Tak samo muszę Wam powiedzieć, z tych spodni też jest dużo, chociaż dużo też się wyprzedało, bo polowałam jeszcze na czerwone, chyba na brązowe, ale już nic się nie pojawia w koszyku, także na tej stronie. Pojawiły się chyba raz tylko jakieś takie wielkie XL, także te spodnie. I takie po prostu tak dla hecy zamówiłam sobie jeszcze takie najmodniejszy kolor tego sezonu. Zobaczcie, fiolecik. Takie fioletowe w stylu mom jeans. I chciałam też, żeby były szersze, więc zamówiłam 38. I tu już się wydają takie dosyć szerokie. Zobaczymy, jak będą wyglądały na mnie. Widziałam, że jeszcze na stronie jest 34. Aha, i za nie dałam jakoś 90 koron, coś takiego. Nie były zbyt drogie. Także takie spodnie z 200 koron. I one są też w tej Sexy Divided. I one chyba 100%, jak mi się nie mylę, aha, 98% bawełna i 2% elastan. Także taki fiolet. Dobra, to tyle. Tak. Takie moje wielkie zakupy i za chwilę widzimy się, jak będę mierzyła te zakupy. To poczekajcie chwilę. I zobaczcie, tak wygląda w tych pierwszych spodniach. One są tutaj w biodrach obcisłe, fajnie przylegają. Rozmiar 36 naprawdę super, w biodrach też ok. I one są takie bardzo długie i szerokie, także jeżeli ja się zdecyduję je zostawić, to będę musiała nosić je do obcasów. Ale nawet wyglądają fajnie i założyłam do tego taki wełniany sweterek różowy.
Także tak wyglądają. Są bardzo szerokie. Ale myślę, że nawet ok. Wcale nie wyglądają głupio. Nie wiem, czy u Was dobrze widać ten print. Są takie fale. One są takie bordowe, różowe fale, także tak wyglądają te spodnie. Mają trochę elastanu w sobie, to chociaż nie, one nie mają, one są 100% bawełna. Także, ale są dosyć wygodne. Ok, także te spodnie zakładam następne. Okay, i zobaczcie, w tych spodniach i w bluzce, to są te spodnie równe 36 lniano-wiskozowe. Jaki błąd już widzę, że zostały źle zaprasowane. Ten kant jest krzywo. I rzeczywiście sięgają do kostek. Możecie zobaczyć tutaj. Ja mam 1,65 m, także dla dziewczyn 10 cm wyższych to one byłyby bardzo krótkie i myślę, że byłyby za krótkie dla nich. Także. Ale no tutaj uszyte są dosyć ładnie, tylko trzeba je lepiej zaprasować. No chociaż obawiam się właśnie tego gniecenia. Nie wiem. No i bluzka chyba, co sądzicie? Myślę, że jest troszkę za duża. <laughs> Znowu za duża. Ten dekolt jest taki wielki i raczej tutaj zszyć się nie da go, bo będzie to głupio wyglądać, także myślę, że bluzka pójdzie do zwrotu. A spodnie jeszcze się zastanowię. Aha, i z tyłu są takie kieszonki, ale udawane kieszonki, także z przodu są normalnie, a z tyłu udawane, ale tutaj jest nawet ładnie uszyte. Ładnie są uszyte te spodnie. No tylko ten materiał, prawda? Ściskam i po prostu cała ręka zostaje, także. Ale myślę, że okej, nie są złe. Dobra, i te fioletowe spodnie i spodenki. To zapraszam. I tak wygląda w tych fioletowych spodniach. Muszę Wam powiedzieć, że chyba najlepszy zakup z tych trzech zamówień. <laughs> Zobaczcie, są super. I zamówiłam tutaj 38 i bardzo fajnie wyglądają. Myślę, że 36 byłoby też ok, ale fajnie wchodzi sweterek w te szersze. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem. Także nie wiem, może zostawię. To jest bardzo modny kolor tego sezonu, także bardzo fajne, przyjemne spodnie dla dziewczyn, które lubią kolory. I pasują z tym różowym, także myślę, że okej. Długość takie za kostkę. Zaraz podwiniemy. Zobaczymy, jak wyglądają podwinięte.
Okej, zobaczcie, też fajnie. Też fajnie podwinięte. Także te polecam i z tego cyklu, z tego stylu jest również wiele kolorów. Ja kupiłam jakoś tanio, one jakoś podrożały, ale myślę, że niektóre modele są cały czas przecenione, także naprawdę fajne. W stylu mom jeans. I co jeszcze zostało? Te spodenki. To przychodzę w spodenkach i zobaczcie, jak wygląda w spodenkach jeansowych. To są właściwie takie spodnie spódnice. Przypominam, to jest rozmiar 40, normalnie noszę rozmiar 36, także założyłam pasek skórzany i chciałam, specjalnie zamówiłam taki szerszy rozmiar, żeby były po prostu szerokie. No nie wiem, wydaje mi się, że jest ok. Do tego założyłam jedwabną koszulę z H&M-u. To jest koszula oversize, rozmiar, ale jest rozmiar 38, bo one są z takich tych szerszych. Myślę, że wygląda fajnie, chociaż możecie mi napisać właściwie jak. Mam nadzieję, że nie wyglądam jak jakaś podstarzała harcerka. <laughs> Zobaczcie. Także, i co jeszcze było dziwne, to na stronie te spodenki nie były zakończone, były takie tutaj odcięte tylko, a dostałam takie podłożone, także troszkę nie byłam z tego zadowolona, ale jeszcze cena jest, także w razie czego mogę oddać je. Muszę się zastanowić, czy je zostawić, czy nie. Także to są moje małe zakupy. Na razie nie planuję nic kupować. W ogóle te ceny w H&M-ie to bardzo poszybowały w górę. Te najnowsze rzeczy to są po prostu... Oczywiście chodzi mi o te lepszej jakości, to są bardzo drogie. Także na razie nie mam ochoty nic kupować, muszę Wam powiedzieć. Dobra, czekam na jakieś promocje. <laughs> Dobrze, to dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!